Witam, Andrzej Pasieka pod gruszą, niedziela. Nie, sobota, 10. Była kiedyś brzoza i pszczółki. Przed chwilą była jeszcze jedna. Piją sok z brzozy. No, zrobiłem dzisiaj przegląd szybciutki, nie zaglądałem, tylko tak raz, dwa, żeby nie wyziębiać pszczoły zimowej. Ubywa. Postawiłem takie, to widać, matę znalazłem, ktoś wyrzucił. Wtedy widać, ile pszczół umiera. I ogólnie powiem Wam, pokarmu troszkę jest, nie za wiele. Kwitnąć wszystko jakoś nie może, bo jest zimno. Zimno, pada. Jeszcze zapowiadają teraz od poniedziałku cały tydzień deszczów. Od poniedziałku do piątku. Także tak to wygląda. Jadę szybko, przejrzę drugą pasiekę. Poprzestawiam, bo trochę w zatworach tych, co miałem stropianowych. Pierwszy, ostatni raz, znaczy pierwszy, kiedyś też zrobiłem, ale nie było tak szybkiego rozwoju jak teraz. I porobiły sobie dziury, otwory w tych stropianach i pociągnęły węzę. Matka zaczęła składać jajka i wszystko praktycznie natrutowo. Dobra, zabieram się, jadę. Dziś jest niedziela, 11. Powiem Wam, naturalne poidło. Oskowa, sok z brzozy. Pszczółki wyczaiły miejsce i przylatują tutaj, pobierają sok. Dziś jest ciepło, bardzo ciepło, choć bardzo wieje. Pszczółki pięknie latają. Wczoraj robiłem przegląd szybki, no tak jak słychać na innych filmach u innych pszczelarzy. Zimno spowodowało to, że pszczoły wyhamowały troszkę z czerwieniem, później naskładały jajeczek bardzo dużo, zrobiło się znowu chłodno, coś tam zaczęły nosić z brzozy, pachniało bardzo ładnie nakropem świeżym, lecz to wszystko już praktycznie poszło do zjedzenia.
I dziś piękny dzień, wczoraj nie był aż tak piękny, dlatego zrobiłem wczoraj. Dzisiaj jedziemy zobaczyć w koło, zrobić sobie niedzielę wolną w koło, objazd. Co tam kwitnie, jak wygląda wiosna w koło miasta. Chciałem powiedzieć jeszcze, że ten tydzień cały będzie deszczowy. Od jutra zapowiadają już od rana, od 6. Prawdopodobnie deszcz. Dałem im troszkę syropu 200 ml na każdą rodzinkę. Nie na każdą, tam jedna po prostu miała bardzo dużo zapasu jeszcze zimowego, więc nie dawałem, do którejś z tamtych mam zapisane na daszku. A tak postanowiłem im trochę pobudzić i trochę dać kopa na start, bo po prostu tego zapasu już zaczyna im brakować, a tak myślę, że już za tydzień będzie już całkiem ładnie i będzie to wszystko nektarować. Także miód nie będzie raczej sfałszowany. Za mała ilość, żeby po prostu mogło się coś zdarzyć. Jak widać, za tydzień może te czereśnie puszczą. Wierzba zaczyna powoli, kwiatki zaczynają, będzie nektarować może w przyszłym tygodniu, bo ten tydzień, tak jak mówiłem, będzie bardzo deszczowy. Dobra, jadę, jak coś jeszcze uda mi się nagrać, to nagram. Tym razem do usłyszenia. O, wczoraj zrobiłem porządek tutaj, posprzątałem sobie, poukładałem. Ramki są gotowe, przygotowane do podłożenia. Wszystkie ładne, nie ma śladów motylicy. Czuć w ogóle kwasem octowym tutaj jeszcze zrobione siatki na zewnątrz, tak jak pokazywałem wcześniej, także nie ma szans coś tu wejść. I tyle. Przygotowane ramki. O, te rameczki, które zbijałem, pokazywałem, robię właśnie tak, drutuję, wkładam je w ramkę wielkopolską i do ula. To są ramki, które będą wycofane, poznaczone, wszystko po prostu już jest. To już jest brzydka, stara ramka i do wycofania. Stojaczki jakieś porobione. Dobra, jedziemy. No i tymczasem jesteśmy w Palimierzu.
Są pszczółki. Bardzo ładnie. Nie, zaraz nastawiam.
Głodna jestem ja.
Zbierają pyłek z bukszpana. Mhm. I jesteśmy w lesie. Przywiozłem wodę dla pszczół. Pszczółki wracają z pyłkiem. A jest jakaś... O Jezus. Coś się tu przywiało. Wracają z pyłeczkiem. Powiem wam, zaczyna wiać, pogoda się psuje. Znowu idę do pszczół. Przywiozłem wodę. Jasnota purpurowa. Wiatr ich spycha. I tak. Myślę, że widać. W tamtą niedzielę, jak jechałem pod Ślężą, tarnina, w ogóle chyba już nawet inne drzewa owocowe kwitły pięknie. Wczoraj była dosyć taka pogoda, że było z tej strony widać śnieżkę i szczyty całe białe w śniegu. Także od jutra, tak jak mówiłem, pogoda zaczyna się psuć. Znowu się to wszystko skróci. Czyli Przestanie nektarować wierzba. No i inne kwiatki. Ani pyłku. Takie mamy warunki, niestety nic nie zmienimy. No dobra, pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia. Ja jeszcze zatrzymałem się przy rzepaku. Tak to wygląda. Pasieka. Tu najbliżej rzepak. I tu za drogą też piękny rzepak wielkości, może troszkę ładniejszy niż ten, ale tu normalnie jeszcze mu brakuje dużo. Jeszcze raz do usłyszenia.